Dobra, i załóżmy, że macie taką kulturę i co z nią zrobić? No, już może tak. Jestem roztrzepana. Jeśli macie taką kulturę, pierwsze co musicie zrobić, to podgrzać mleko do określonej temperatury. I dlatego mówiłam Wam, że termometr jest Wam konieczny i stąd też właśnie konieczna jest znajomość tego, jaki to jest rodzaj kultury i jaka to ma być temperatura. Ale nie martwcie się, bo jeżeli będę Wam podawać przepis, jeżeli znajdziecie jakieś przepisy serowarskie, tam zawsze będzie napisane, jaka kultura do jakiej temperatury. Powiedzmy sobie, że mam podgrzane mleko do trzydziestu dwóch stopni. Bierzemy odmierzoną ilość naszej kultury i teraz tak e, równomiernie rozsypujemy na mleko. Wyobraźcie sobie, że to jest mleko. I czekamy około pięciu minut, e, żeby, e, to po angielsku się nazywa rehydrate, chyba dobrze wymawiam. Chodzi o to po prostu, że te kultury, e, żeby nabrały wilgoci. Potem bierzemy oczywiście wysterylizowaną trzepaczkę ze stali nierdzewnej. Zachęcam do filmiku o sprzęcie, żeby się z tym zapoznać. Bierzemy nasz garnek, gdzie utrzymujemy temperaturę. Inkorporujemy w ten sposób kultury bakterii. Pyk, pyk. Delikatnie do samego dna, około, ja wiem, z dwadzieścia razy. Chodzi o to, żeby te kultury przeniknęły całe mleko. I co potem będziemy robić, to według przepisu będziemy mieć przepis, na przykład, że trzeba utrzymać temperaturę, powiedzmy sobie, nadal tych trzydziestu do trzydziestu jeden stopni, żeby te bak-, na przykład przez trzydzieści minut, żeby te bakterie zaczęły się rozwijać. No i utrzymujemy tą temperaturę. W jaki sposób ją utrzymać, to powiem innym razem, ale to jest dość proste. Można, jeżeli macie gruby garnek, to będzie sam trzymał ciepło, można przykryć jakimś ręcznikiem, to zależy od temperatury w domu, od temperatury na zewnątrz. Więc to jest to, co robimy z kulturami. I co Wam jeszcze chciałam powiedzieć? Muszę sobie zobaczyć. Kultura bakterii, co to jest? Termo, ozon, inkorporacja. Dobrze, to e, wszystko Wam <laughs> powiedziałam, o e, co chciałam powiedzieć w tym filmiku o kulturach bakteryjnych. E, jeżeli macie jakieś pytania, to pytajcie śmiało tutaj albo pytajcie śmiało e, na blogu. E, kultury bakteryjne e, to jest z nimi bardzo fajna rzecz, bo jeżeli się już nauczycie coś robić, potem możecie sami próbować swoich serów, można zrobić e, z różnymi dodatkami kultur, można zrobić sobie creme fraîche, właśnie masło z kulturami bakterii bardzo dobre i bardzo pyszne, będą też przepisy u mnie na blogu. To tyle na dzisiaj, do usłyszenia w Zielonym Zakątku i życzę Wam miłego dnia. Cześć!
And I'll try not to feel bad, 'cause I know I'm not the only one who never saw the Rolling Stones. I was always more a Beatles man, but I was on the phone and the prices were high. But the seats behind the stage seemed too crazy to buy. But I think Mick and the boys will let me slide if they come round.